Dzień dobry, dzień dobry, witam się dziewczyny z Wami w nowym vlogu z farbą na głowie. Dzisiaj testuję nową farbę, którą ostatnio sobie kupiłam, ostatnio właśnie w tym vlogu Wam pokazywałam, czyli ta marka Bicolor, mój odcień 1.11 Nero Blue Black. Tak, nałożyłam, trzymam już ją, myślę tak, że z 15 do 20 minut chyba już będzie. I muszę Wam powiedzieć, że bardzo fajnie mi się tą farbę nakładało, to po pierwsze, w żaden sposób nic tam nie czuję żadnego dyskomfortu. Ja sobie kupiłam setkę, no i do tego mam oczywiście wodę, utleniacz i ja mieszam w proporcjach 1 do 1. Mam tutaj taką wagę kuchenną, która ona mi służy po prostu do wszystkiego i do odmierzania wosków, proporcji, jak robimy świece w kuchni mi ona też się przydaje, no i oczywiście teraz właśnie do farby. I ja jej nałożyłam 30 ml farby, czy 40 nawet? Coś koło tego, do 40. No oczywiście 40, do 40 też mililitrów tego utleniacza i zobaczymy, jak mi pokryje przede wszystkim siwe włosy, bo na tym mi zależy. Także zapraszam Was serdecznie na vloga. Mam dzisiaj dla Was kilka polecajek kosmetycznych, w sumie takich, o których Wam jeszcze nie mówiłam, ale które używam po prostu, między innymi w tych pudełkach PureBeauty i mam fajnych naprawdę kilka perełek, także zaraz Wam pokażę. Dobra, przede wszystkim dziewczyny, kolejny raz wykończyłam, praktycznie zdenkowałam produkt marki Zielko. Tutaj akurat był płyn do prania i muszę Wam powiedzieć, że on był naprawdę bardzo gęsty, natomiast bardzo, bardzo, bardzo delikatny miał zapach po wyciągnięciu po prostu prania. No i ja ten płyn używałam do takiego codziennego przepłukiwania w pralce właśnie prania. Bardzo fajny, duża butelka, bo jej tutaj jest aż litr. Niedrogo, plusem jest to, że u nas stacjonarnie mogę sobie kupić Zielko, ta pasta taka czyszcząca Zielko do kuchni i wszelakich innych powierzchni naprawdę bardzo fajnie mi się sprawdza. No tak jak mówię, ja już go wykończyłam tutaj, jest tu coś jeszcze, o, denko tam jest na dnie. Także polecajka, jak szukacie czegoś takiego naprawdę bardzo delikatnego do prania. Z tym się ostatnio bardzo, bardzo, bardzo polubiałam. Masło do ciała pomarańcza z witaminą C, ujędrniające z Bielendy, ta seria Vegan Friendly. No i tak dziewczyny wygląda to masełko. Muszę Wam powiedzieć, że ja z reguły na lato, no może teraz nie ma lata, ale jak są takie mega te cieplejsze dni, no to ja bardziej skłaniam się ku różnym balsamom, czymś takim lżejszym. Natomiast to masło używam na noc, przede wszystkim po tym dnia następnego, jak się opalę samoopalaczem wcześniej właśnie, żeby fajnie tą skórę nawilżyć, żeby ona była taka, no, mięsista. I zresztą to już jest któreś z kolei moje masło z Bielendy. Ja, jak mnie oglądacie gdzieś tam od dłuższego czasu, to wiecie, że ja już niejednokrotnie pokazywałam właśnie te masła i one mi się fajnie sprawdzają.
A to niesamowicie fajnie tak, powiedziałam właśnie świeżo, wiosenno pachnie, ponieważ bardzo fajnie jest tutaj wyczuwalna ta pomarańcza. A dzisiaj właśnie jak zmyję sobie głowę z tej farby, to pierwszy raz użyję właśnie tej odżywki domykającą łuskę włosa i to jest marka OnlyBio i ona jest, ta odżywka, polecana po koloryzacji właśnie. Inne gdzieś tam już pokończyłam, stąd chcę zabrać się za kolejną. No i ona, ta odżywka również była w tym pudełku Spring's Calling PureBeauty w tej edycji wiosennej. I tutaj mam jeszcze tą, Boże, ulotkę właśnie z tego pudełka, bo to wykończyłyśmy. To był żel do mycia ciała i włosów marki Kids Fun. On był taki, o widzicie, zwykła buteleczka i tutaj były też naklejki właśnie do przyklejenia. No nie mam już jak Wam tego pokazać, ale powiem Wam szczerze, że ten żel właśnie i myłam to się nim włosy i ciało, naprawdę był mega, mega wydajny. Bardzo fajnie się pienił, bardzo fajny taki przyjemny zapach i ja nie widziałam nigdzie u nas stacjonarnie właśnie tego żelu, także myślę, że na pewno będę się rozglądała, jak będzie gdzieś po prostu taki, wiecie, stacjonarnie, no to myślę, że jeszcze Antosi kupię, bo on naprawdę był bardzo fajny i faktycznie nie szczypał w oczy, co często się zdarza, bo Antosia jak myje jej głowę, to często piszczy, że leje jej się do włosów, a tutaj no nic nie szczypało, także te właśnie ten żel, to masełko i to zielko myślę, że jest naprawdę godne uwagi. Na pewno Wam dam znać, jak będzie z tą odżywką. Te cztery produkty podlinkuję Wam na dole, także możecie sobie zerknąć. Dobra, słuchajcie, ja sobie głowę umyłam, jeszcze mam włosy dosyć wilgotne i mokre, więc nie ma sensu tu cokolwiek pokazywać, bo nawet nie widzę jeszcze przy tych mokrych włosach tego takiego, wiecie, gdzieś tam blasku granatowego, niebieskiego i tak dalej. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak mi włosy wysną. Teraz zabieram się za obiadek. Dzisiaj na obiad serwuję młodą kapustę. To jest luksus, bo ta maleńka główka kapusty kosztowała dychę. Jestem po prostu w szoku, jak wszystko poszło do góry. Także będę ją dzisiaj serwowała taką, wiecie, lekko podbitą mąką ziemniaczaną, żeby ona taka fajna była, z cebulką i koperkiem. Do tego ziemniaczki i kotlet schabowy panierowany, słuchajcie, w bułce tartej i w sezamie. Miodzio, mega taki chrupki, pyszniutki, także zabieram się za obiadek.
Tosia, gdzie jedziemy? Do biblioteki przecież. No, jedziemy oddać książeczki, bajeczki, pożyczyć nowe. Pogoda jest po prostu przepiękna, także ja o tak sobie śmigam, tak jak byłam, tak idę. No powiem Wam, że włosy mi chwyciło, odrost siwy bardzo ładnie i nawet skóra głowy nie jest aż tak bardzo zafarbowana, ale jeszcze się nie przyglądałam faktycznie, czy w słońcu jest taki, wiecie, poświata tej niebieskości takiej. No na pewno nie będzie na całych włosach, bo tak jak mówię, że ja sobie odrost przyciągałam po prostu gdzieś tak trochę dalej i raczej końce to są po prostu typowo moje czarne, także zobaczymy, jak będzie nasada, ale naprawdę bardzo fajne są włosy po umyciu tą odżywką z OnlyBio, którą Wam pokazywałam, tą zamykającą łuskę włosa. Super, także jedziemy. Cieplutko jest, jeszcze muszę sobie podjechać do szklarza i zamówić szybę na toaletkę, bo po prostu masakra, jeszcze nic nie kupiłam. Patrzyłam na te takie miękkie szkło jakby, ale muszę Wam powiedzieć, że to przechodzi tak pomięte, tak pogięte, że słabe to, więc sobie szybę zwykłą kupię, wiecie, tak oszlifowaną po kantach, żeby nie była ostra. No i taki planujemy zrobić. Tak planuję zrobić. Tosia, co tam robisz? Oglądasz bajki jeszcze, nie? Jeszcze się nie naoglądała bajek. Dobra, także jedziemy, pogoda jest po prostu boska. Dobra, właśnie wyprałam, a w zasadzie doczyściłam sobie te moje Fila buty, które kupione są już chyba z dwa ponad, a będzie chyba z 3 lata temu. Wiecie co, ja nie wiem, co mają takie, kurde, skurczybyjsko drogie buty, białe, gdzieś tam za gruby hajs. Wrzucisz do pralki, to po prostu się takie brzydkie zacieki robią, tu jeszcze trochę widać. A na przykład jak kupię jakiś chiński shit, zresztą to też jest chińskie wszystko, to po prostu można je prać w pralce cały czas i nic się z nimi nie dzieje. Ja sobie tutaj trochę wyczyściłam teraz takim wybielaczem. O, one już trochę przeszły te buty, bo one tu już im skórka schodzi. No, mega wygodne, bardzo je lubię, także sobie je odświeżyłam. Teraz jeszcze raz sobie tutaj taką wilgotną szmatką wyczyszczę te buty i będę miała świeże buciki na sezon. No, a tutaj jeszcze zabieram się za umycie tych Moich Big Starów, chociaż powiem Wam szczerze, że nie wiem, zastanawiam się, czy nie kupić sobie nowych, ale mi szkoda po prostu najzwyczajniej w świecie pieniędzy, bo one nie są jakoś zniszczone, tylko po prostu trzeba je wyprać, więc siadam teraz, zostało mi w misce, gdzie ta miska jest? O, tu na stole. Zostało mi w misce właśnie trochę takiego płynu wybielacza, odplamiacza i tak dalej, więc zabiorę się, wyczyszczę sobie te butki, będę miała po prostu na świeżo. Odrost, powiem Wam, że bardzo fajnie mi chwyciło, ale ja nienawidzę włosów, które są dopiero po farbowaniu, bo one są tak niesamowicie lejące, delikatne, że po prostu ja no za specjalnie tego nie lubię. Ja dzisiaj sobie strzeliłam, tylko wiecie co? Krem ten BB z Missha strzeliłam sobie, żeby jednak jakiś tam filtr dać. No oczywiście wcześniej jeszcze ten filtr z Basiclab. Antosia mi usnęła. Wróciłyśmy z tej biblioteki, pożyczyłyśmy bajeczki i usnęła. A ja sobie pożyczyłam książkę, którą nie wiem, gdzie ja ją dałam. Gdzie ja tą książkę dałam? O, taką. Dobra, siadłam sobie tutaj na dywaniku, pożyczyłam sobie o coś takiego i w sumie to tak pierwszą lepszą na szybko, bo niestety Antosia już zaczęła nudzić, że jej się siku chce, więc musiałyśmy się spieszyć, ale no zobaczymy. Ja bardzo lubię w ogóle takie czytać tego typu książki, takie jakieś biografie, jakieś książki na faktach i tak dalej, więc zaraz sobie siądę i chyba zacznę czytać. No jestem sama teraz, Lena jest jeszcze w szkole. Wszystko się pięknie po prostu zieleni, troszeczkę słoneczko zaszło, ale jest dosyć ciepło, więc jeszcze sobie te buty wyczyszczę i będę czekać na Lenkę. No i dobra, tradycyjnie w łazience podczas Antosi kąpieli, ona się kąpie, a mama się zabiera za pielęgnację i demakijaż, także nakładam sobie balsamik do demakijażu, chociaż dzisiaj jest tak naprawdę bardzo lekki, że śmiało bym mogła pominąć ten balsam, a użyć tylko jakiegoś, wiecie, żelu. I dzisiaj sobie nałożę, przetestuję, dziewczyny, peeling kwasowy z Basiclab, który właśnie dostałam. To serum z tym retinolem czystym trzeba stopniowo wprowadzać do pielęgnacji z tego względu, żeby po prostu stopniowo przyzwyczaić skórę właśnie do tego składniku aktywnego. Także ja sobie póki co 2 razy używałam. Tam jest w ogóle taka informacja na tym opakowaniu, że co czwarty, piąty dzień i przez te 2 tygodnie I później stopniowo, można częściej właśnie, jak zbudujemy sobie tak zwaną tolerancję na właśnie ten składnik aktywny. Także ja sobie teraz to zmyłam. Teraz jeszcze sobie nałożę Mohani, tą antyoksydacyjną emulsję do mycia twarzy i do makijażu, witaminowa galaretka. Ja ją bardzo lubię, także żeby nie podrażnić sobie za bardzo skóry przed tym peelingiem kwasowym, to sobie teraz domyję buzię.
Mamo, możemy widzieć o tak?
Co?
Możemy to widzieć o tak? Poklepać.
Ale co?
Ziasiu.
Ziaziu już. Dobra, no, pachnie przepięknie pomarańczą.
No.
Tak, Antosia sobie ziaziu zrobiła, bo spadła z huśtawki, nie?
No.
Dobra.
Zaczęła mnie strasznie boli.
No to już Ci wytrę. No i dobra, na oczyszczoną skórę nakładamy sobie właśnie ten stymulujący peeling kwasowy z kwasem glikolowym i kwasem laktobionowym, glutationem.
Gluta.
Ujędrnienie i wygładzenie <laughs> gluta. I słuchajcie, mamy tutaj nałożyć tak, że stosować wyłącznie wieczorem, 1-2 razy w tygodniu na czystą i suchą skórę. Aplikować równomiernie na twarz i szyi, omijając okolice oczu, ust i skrzydełek nosa oraz błon śluzowych. Pozostawić na 10 minut, a następnie dokładnie spłukać peeling letnią wodą w celu neutralizacji kwasu. Także ja sobie go nakładam. Tutaj mamy jeszcze takie później zabezpieczenie, żeby właśnie nam tutaj to się ładnie... Czekajcie, o, okej.
To dla mnie?
Nie, to dla mamy. O, taka powiem Wam, że nawet trochę powiedziałabym żelowa konsystencja. Dobra, nałożymy sobie. Ojejku, już widać zaczerwienienie, jak to faktycznie działa. Muszę Wam powiedzieć, że to jest o, dosyć mocne składniki aktywne. I jestem w niesamowitym szoku, że produkt taki, który, wiecie, nie jest po prostu w salonie kosmetycznym, on po prostu widzę, że już działa, bo w te miejsca, gdzie nakładałam sobie ten peeling kwasowy, no to muszę Wam powiedzieć, że mam zaczerwienioną skórę. Za ten czas umyję Antosię i później zmywam peeling. Dzień dobry w piątek. Dzisiaj skończymy vloga. Ja właśnie zabieram się za zrobienie kawki, a w zasadzie to już ją sobie zrobiłam, tylko sobie naleję do dzbanuszka śmietanki. Dzisiaj sobie zaserwowałam z kawę z ekspresu przelewowego. Tak mnie naszło po prostu. Całkiem inaczej smakuje kawa i z ekspresu, czy to przelewowego, czy takiego, wiecie, ciśnieniowego. Mieliśmy i ten kolbowy, i ten kolbowy jakoś tak nie bardzo, chociaż powiem Wam szczerze, że marzy mi się ekspres taki ciśnieniowy albo coś, żeby była funkcja spieniania mleka. A tutaj zrobiłam sobie teraz taki dzbaniok kawy, że ja nie wiem, kiedy ja to wypiję, ale ja lubię sobie tak chodzić i popijać kawkę.
Także kawusie sobie zrobię. Przyszykuję sobie też śniadanko. Bułeczki dzisiaj sobie zaserwuję z sałatą, szyneczką. Tak. No my nie jesteśmy tacy, my po prostu jemy. Zresztą mówiłam Wam już to kiedyś. Słuchajcie, nałożyłam sobie wczoraj ten peeling kwasowy właśnie z Basiclab. Ja nie wiem, ale wydaje mi się, że w ogóle mi się tak mega zminimalizowały pory. Naprawdę z tego się bardzo, bardzo cieszę, bo... Dobra. Bo widzę właśnie, że ta pielęgnacja przynosi po prostu już jakieś efekty. Nalałam sobie do różowego kubeczka tego małego kawy. Wczoraj w sumie też miałam sobie głowę jeszcze raz umyć po tym farbowaniu, ale stwierdziłam, że mi się nie chce, bo naprawdę wczoraj już byłam taka wyrąbana pod koniec dnia, że powiedziałam nie, dobra, jutro sobie umyję, także dziś pewnie umyję, chociaż zobaczymy. W każdym razie muszę Wam powiedzieć, że w słońcu faktycznie widać, że mam takie refleksy, powiedziałabym, właśnie takie niebiesko-granatowe, ale nie na całych włosach, bo wiecie, że ja sobie całych włosów nigdy nie farbuję, tylko odrost. Także strzelę sobie bułeczkę z masełkiem wiejskim. Muszę Wam powiedzieć, że już widzę, że powoli, powoli wszystko w ogródku wychodzi. Kwiatuszki wychodzą, szczypiorek, koperek, sałata, jest wszystko posiane, posadzone, więc bardzo się z tego powodu cieszę. Ja uwielbiam takie kanapki, wiecie co, ze świeżo zerwaną sałatą, ogórkiem. O matko, kiedy będą ogórki? No pychota. No, także ja robię sobie śniadanko i odezwę się do Was później, jak już sobie zjem i może się troszkę ogarnę. No dobra, ja jestem już po śniadanku, troszkę tutaj odbija, nie odbija, o tak może sobie postawię. No dobra, po śniadanku tradycyjnie zabieram się za suplementy. Dwie drażetki, dwie kapsułki kolagenu. Ja je biorę tak jak Wam mówiłam, bo były pytania. Dwie rano po śniadaniu albo w trakcie śniadania i późnym wieczorem też biorę dwie, czyli 4 kapsułki dziennie. Dwie kapsułki z rana hydrodren, dwie kapsułki kurkuma i piperyna, jedna kapsułka Haircare Panda na włosy. Później biorę sobie po odczekaniu tak z pół godziny, biorę sobie taką pipetkę właśnie jeszcze tej ashwagandy. Jeszcze się nie zabrałam za tamte. I mam jeszcze takie kapsułki na zdrowy blask, one się tutaj nazywają Vimin, bo te kapsułki, te saszetki tutaj, są 3 kapsułki w tym, Jak Wam mówiłam, bierze mój Staszek codziennie i mówi, że jest naprawdę dobrze się czuje. Także ja sobie wyciągam kapsułki. Pamiętajcie, że w dalszym ciągu działa cały czas mój kod, na razie przynajmniej, rabatowy. Podlinkuję Wam go na dole i możecie sobie zamówić. Słuchajcie, to jest taki produkt, jeżeli chodzi o suplementy, między innymi nawet właśnie ten kolagen czy kurkuma. To są produkty, które myślę, że każdy z nas powinien brać, czy to nieważne jaką mamy cerę, nieważne ile mamy lat, jeżeli jesteśmy, tak jak mówiłam już wcześniej, po 30, to myślę, że takie suplementy powinno się po prostu brać, a jak jeszcze jest właśnie możliwość wzięcia to z jakimś kodem rabatowym, to uważam, że spoko, bo w aptece niestety kodów rabatowych nie mamy. Szybę i będzie <laughs> do 2 tygodni, takie ma obsuwy gościu. A słuchajcie, teraz nałożyłam sobie, słuchajcie, teraz nałożyłam sobie tylko po prostu ten podkład i no fajny, podoba mi się ten kolor. Miałam właśnie zabrać się za nagranie testu podkładu Forever Skin Glow, ale nie mam na to czasu w tym momencie. I wiecie co, tak sobie pomyślałam, żeby sobie zrobić jakąś reorganizację toaletki i w ogóle zrobić tutaj tak zwany kipisz, porządek, co używam, czego nie używam. I tak, mam bardzo dużo tych kosmetyków. I zrobiłabym jeszcze raz taką akcję, jak już jakiś czas temu robiłam, właśnie sprzedać jakieś 2 zestawy może kosmetyków. Nie bawić się w żadne rozdzielanie, bo jak widzicie, tu jest sama kolorówka, tu poniżej. No też mam trochę kolorówki, bo tutaj akurat mam pędzle, tutaj mam szminki, tutaj też jakieś kurcze, wszystko, no nie wiem, po prostu jest tego zdecydowanie za dużo. I tak sobie myślałam, czy nie zrobić sobie właśnie jakiegoś tam, jakiejś reorganizacji i może czy to na YouTubie, czy na Instagramie, czy może któraś z Was byłaby chętna, zainteresowana. Po prostu mówię, te wszystkie kosmetyki są dobre, jeśli chodzi o daty i w ogóle ja to cały czas używam, czasem rzadziej, czasem częściej, ale jednak no, tego jest tu zdecydowanie za dużo. Między innymi tutaj właśnie podkładów jest naprawdę sporo. Na przykład ten jest zarąbistym podkładem, ja robiłam z nim filmik, natomiast wzięłam sobie tak ciemny kolor, że on mi po prostu w ogóle nie leży. Może jest jakaś fanka tego podkładu. I chciałam właśnie zrobić taką wyprzedaż może. No, żeby zrobić właśnie taką wyprzedaż, ja sobie tutaj przepatrzę wszystko. I no chyba bym tak zrobiła, bo jest naprawdę dużo kosmetyków, których nie używam, które miałam na przykład tylko do testu, sprawdziłam tylko w jakimś teście i po prostu mi to leży. Tak jest na przykład z tym pudrem Znam, który kupiłam. Wiecie, to nie ten akurat, dobra. Ten. Satin Loose Powder, chyba że wezmę sobie go do kufry, ale kurde, on jest taki Taki kurde, za mocny glow daje, a większość moich klientek jednak woli taki delikatny efekt, także no widzicie, użyłam tego pudru dwa razy i leży, kupiłam. No, także myślę, żeby zrobić właśnie coś takiego, przepatrzyć, ale jeszcze się za to nie zabieram. Czekam, co mi gdzieś tam napiszecie w komentarzach, czy byłaby któraś z Was chętna, zainteresowana takimi zestawikami, żeby wiecie, potestować, popróbować sobie coś nowego. Oczywiście za niewielkie pieniądze. Jeśli tak, to możecie mi zostawić komentarz albo też odezwać się na Instagramie, czy właśnie na Facebooku i tak dalej. Napiszcie, to ja bardzo chętnie coś takiego zrobię, a tymczasem, kurde, śmigam dzisiaj bez makijażu chyba, nie wiem, nie chce mi się, nie wiem, nie mam po prostu weny na razie. To znaczy, wiecie, no nie, że mi się nic nie chce, tylko nie wiem, bo może bym wygospodarowała tyle czasu, żeby nagrać ten test. Zobaczymy. A tymczasem dzisiaj smarowałam się na noc tym kremikiem, balsam, kurczę, wyciągnęłam go z dna szafy. Balsam brązujący z organiczną wodą kokosową z Lirene. Cała ta seria właśnie samoopalaczy z Lirene naprawdę mi się bardzo fajnie sprawdza. Wykończyłam naprawdę już dużą... Kurczę, co mnie ta głowa swędzi? Chyba mnie swędzi właśnie przez tą niedomytą gdzieś może farbę w tyle. Muszę sobie jednak tą głowę umyć. No, wykończyłam już praktycznie wszystkie butelki moich samoopalaczy. Zostało mi tylko Australian Gold chyba, jeden samoopalacz. Została mi jeszcze ta woda właśnie organiczna kokosowa z Lirene i chyba tyle. No, także dobra, uciekam na razie. Myślę, że jeszcze coś może jeszcze coś tam później dogram. I będziemy dzisiaj kończyć tego vloga i tego vloga zobaczycie dzisiaj późnym wieczorem, czyli w piątek, jeszcze przed weekendem.
No w ogóle. Co to jest?
Może być?
Tak.